Spróbuj powiedzieć to, nim uwierzysz, że nie warto mówić kocham. Spróbuj uczynić gest, nim uwierzysz, że nic nie warto robić, nic naprawdę nic nie pomoże, jeśli ty nie pomożesz dziś miłości. Nic naprawdę nic nie pomoże, jeśli ty nie pomożesz dziś miłości. Musisz odnaleźć nadzieję i nieważne, że nazwą ciebie głupcem, musisz pozwolić, by sny sprawiły, byś pamiętał, że nic naprawdę nic nie pomoże, jeśli ty nie pomożesz dziś miłości. Nic naprawdę nic nie pomoże, jeśli ty nie pomożesz dziś miłości. Moja i twoja nadzieja uczyni realny krok w murach. Moja i twoja nadzieja pozwoli uwierzyć dziś w cuda. Nic naprawdę nic nie pomoże, jeśli ty nie pomożesz dziś miłości. Nic naprawdę nic nie pomoże, jeśli ty nie pomożesz dziś miłości. Nic naprawdę nic nie pomoże, jeśli ty nie pomożesz dziś miłości. Nic naprawdę nic nie pomoże, jeśli ty nie Pomożesz dziś miłości, nic naprawdę nic nie pomoże, jeśli ty nie pomożesz dziś miłości, nic naprawdę nic nie pomoże, jeśli ty nie pomożesz dziś miłości.
Drodzy Państwo, pani Krystyna y, Guzik, prezes Uniwersytetu Trzeciego Wieku przy Dąbrowskim Domu Kultury. Poprosimy jeszcze młodych artystów, młodych uczniów szkółki muzycznej. Jest coś od studentów dla Was. Chodźcie tutaj na scenę, pokażcie się. I ukłony, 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 bo jakoś tak się nie kłaniacie, mało się kłaniacie, słabo się kłaniacie. Kochani, bo nie zawsze w życiu będą wam bili brawo, więc korzystajcie.
Dziękuję bardzo za uświetnienie swoim występem nam dzisiaj tej naszej uroczystości i daję na Twoje ręce tutaj troszkę słodyczy. Podziel się z koleżankami. Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu za przybycie, bardzo mi tu świeci w oczy <laughs> wszystkim i zapraszam w tej chwili na skromny poczęstunek. Natomiast mam jeszcze jedno zdanie do słuchaczy. Proszę na korytarzu podejść do pani Gdowskiej i pani Halinki i odebrać legitymacje studenckie, ponieważ y, możecie Państwo już korzystać z tych legitymacji i przychodzić tutaj do y, kina na spektakle y, operowe, baletowe. W najbliższej przyszłości jest chyba Traviata, czternastego kwietnia bezpośrednia transmisja. Można już też przychodzić na seanse filmowe. Zniżka jest połowa ceny biletu. Także bardzo wszystkich Państwa już zapraszam. A dziewiętnastego kwietnia będzie dla nas specjalnie wyświetlony film Kobieta z perłą. To jest czwartek o godzinie osiemnastej. Jeszcze mam sprawę, to już mówiłam o tym, o tych legitymacjach, także bardzo, bardzo proszę jeszcze podejść. Natomiast my się spotykamy na wykładzie dziesiątego Kwietnia, to jest pierwszy dzień po świętach, wtorek o godzinie siedemnastej. Wykład będzie miał pan Włodzimierz Piasecki, Historia Dąbrowy Tarnowskiej od najdawniejszych czasów do trzydziestego dziewiątego roku. Dziękuję Państwu bardzo i dziękuję panu Chojnowskiemu za przygotowanie nam całej tej uroczystości. Dziękuję.
Mili Państwo, prawda, że piękny widok, błogosławiony między niewiastami. Nawiązując do tematyki wykładu dzisiaj, no już tak się nie zagłębiajmy może bardzo w detale, jak to było. Drodzy Państwo, to była prawdziwa przyjemność prowadzić dla Was tę imprezę. To się czuje zawsze tutaj z, po prostu z, ze sceny, czy, czy odbiorca jest cool, mówiąc językiem młodzieżowym dzisiaj, czy odbiorca nie jest cool. Państwo byliście cool do kwadratu. Życzę Wam owocnego semestru. Samych piątek w indeksie. Z tego co wiem, na studiach nie ma szóstek, więc piątek. Ale jedynek też nie ma, to pocieszające, więc dwój Wam nie życzę. Naszym młodym artystom życzę też, żeby się rozwijali, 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 muzycznie, teatralnie, wszechstronnie, jakkolwiek. A drodzy Państwo, ja korzystając z tego, że jeszcze jestem na scenie, że jeszcze mnie stąd nie wygwizdaliście, w Niedzielę Palmową pójdziemy wszyscy, pewnie wszyscy pójdziemy z palmami do kościoła, ale jak już zjemy obiadek, wypijemy kawę, odpoczniemy, to zapraszamy na wieczór do Dąbrowskiego Domu Kultury. No bo to jest taki okres, Niedziela Palmowa to jest taki czas już między postem a nie postem, tak, a Wielkanocą, więc już troszeczkę tej takiej radości wielkanocnej związanej z nadejściem Jezusa Chrystusa, z nadejściem w postaci zmartwychwstałego jest w nas. I dlatego zapraszamy Państwa na kabaret, który tutaj przygotowaliśmy z zespołem teatralnym starszym, z młodzieżą i no już z dorosłymi ludźmi. A ja mam taką nadzieję, że jak Państwo przyjdziecie, spodoba się Wam, to do naszego zespołu się zapiszecie też. Studentów Uniwersytetu Trzeciego Wieku również zapraszamy do zespołu teatralnego. Dziękuję Państwu za uwagę, już naprawdę schodzę.